A co by jeszcze siostra <clears throat> poradziła tym wszystkim, którzy może przeżywają czy zaczynają mieć jakąś zafascynowanie, zainteresowanie właśnie tą duchowością pogańską, duchowością wschodnią? Co siostra właśnie by do nich, jakie słowo by siostra do nich skierowała? Może są tacy, którzy są na początku jakby takiej drogi, jakiegoś doświadczenia tych kultów.
Ja bym im pierwsze zasugerowała poznać własną mistykę, dlatego że u nas zaniedbana została wiedza na temat drogi do doskonałości, jaką podają nasi mistycy. Czy to będzie Teresa Wielka, czy Jan od Krzyża, czy Franciszek Salezy, czy karmelitańska w ogóle duchowość, czy święta Katarzyna Sieneńska i tak dalej. Po prostu zaniedbana została wiedza dotycząca drogi do doskonałości, rozwoju duchowego, prawdziwego duchowego rozwoju, drogi do świętości, a nie do poczucia bycia Bogiem. <laughs> To jest na pewno złudzenie, bo bogami nigdy nie będziemy. To jest taka pierwsza pokusa rajska. Bogami będziecie. No i to jest nawrót do rajskiego grzechu. Bogami będziecie, a bogami nie będziecie nigdy. Więc to <laughs> jest pokusa wielka. Nie umrzecie, o, nie pomrzecie, o, wcielicie się jeszcze raz. Nie, nie. To tylko przejście do innego ciała. Nie pomrzecie, a pomrzemy. Staniemy wobec Boga i taka jest prawda. I tutaj ja bym radziła wszystkim, którzy Wschód, no, zainteresowani są Wschodem, żeby sami po prostu określili, co ich tam pociąga. No co, cudu szukają? Co ich pociąga? Duchowość? Jaka duchowość? Jeżeli weźmiemy ludzi, których ze wschodu nam wskazują jako takich no, wysokiej duchowości, Gandhi, ale on czerpał z Ewangelii, wcale nie ze źródeł nauki Kryszny, tylko z Ewangelii. Jeżeli weźmiemy Tagorego, poetę, on czerpał z chrześcijaństwa, a nie wcale ze źródeł wedyjskich. Także te wszystkie postacie, które nam się wskazuje jako właśnie takich osobowości doskonałe, humanitarne i tak dalej, to są ludzie, którzy zostali wychowani na chrześcijańskiej cywilizacji, chociaż chrześcijaństwa nie przyjęli. I tutaj trzeba oddać hołd prawdzie, że to, co głosił Chrystus, wielu osobom pogańskim to zaimponowało i powiedzieli, czemu ja nie mogę korzystać z tego, co mówił Jezus, nie? No oczywiście mam prawo korzystać z osiągnięć naukowców różnych i filozofów różnych i tak dalej. Mam prawo. No owszem, masz prawo, ale przyznaj, że to jest nauka Jezusa, a nie nauka Kryszny.
Żeby hołd oddać temu, kto jest źródłem tej wiedzy, a nie przypisywać tę wiedzę komuś innemu, który stosuje plagiat. No i tutaj ja bardzo, jak chodzi o młodzież, to bardzo kontrast pokazuję. Komu wierzysz? Kryszna czy Jezus? Dobrze, Kryszna uczy reinkarnacji. Kim on był? No teraz Kryszna kradnie, uwodzi kobiety, zabija pracownika dworskiego, zabija króla, sam został królem, ale wszystko to są wartości materialne, ziemskie, ekonomiczne. Kobieta, pieniądz, tron, harem ma wielki, prawda? I tak dalej. A teraz porównaj Jezusa i teraz kto, no taki Łazarz, który no ciało już się psuło, cuchnie, mówi siostra zmarłego, a Jezus go z grobu do życia przywraca. Kto tego dokonał? Sam Jezus zmartwychwstał, kto tego dokonał? Więc jak można wierzyć, że Kryszna Bogiem odrzuci naukę Jezusa? Bo to jest sprzeczność nauki Jezusa i Kryszny, więc musisz wybrać, tu prawda czy tu prawda. Teraz, który mówi prawdę? Widzi pan, to trzeba tak zrobić, jak zrobił Jezus. Zanim wisiał na krzyżu, pokazał się na górze Tabor. Ale proszę zwrócić uwagę, że na górze Tabor Jezus był w towarzystwie Mojżesza i Eliasza. Patrzmy, jak Mojżesz tępił czcicieli Cielca, wybił ich. I patrzmy, jak Eliasz tępił czcicieli Baala. I teraz ci dwaj rozmawiają z Jezusem i apostołowie to widzą. I dopiero kiedy ta wizja zniknęła, Bóg mówi, Jego słuchajcie. Więc jeżeli ja wiem, jestem pewna, że to nie falsyfikat, że to prawdziwy Mesjasz, skoro Eliasz i Mojżesz z nim rozmawiają i go akceptują, mam dowód, że tu jest prawda, wobec tego będę Jego słuchajcie, słyszą nakaz. I na tym się kończy wizja na górze Tabor. Ja tutaj to samo chciałabym podkreślać. Dlaczego słuchajcie Jego? Bo tu jest właśnie Bóg, a tam jest fałsz. No więc fałsz to prowadzi cię na błędną drogę, no i nie miniesz się z Bogiem zupełnie. Więc albo trafisz, albo nie trafisz, albo się zbawisz, albo się nie zbawisz. Masz wybór. Bo prawda jest jedna.
Zapłać, siostro.